Witajcie przeciętni użytkownicy, zaprezentuję wam dzisiaj, jak się stwarza wirusa wyłączającego komputer. Najpierw na pulpicie tworzymy nowy skrót. W okienku, które nam się wyświetli, wpisujemy to hasło, przy czym w cudzysłowie wpisujemy tekst, który chcemy, żeby zobaczył otwierający program. Te dziewiątki zmieńcie sobie na przykład na 20. Jest to czas, po jakim ma się wyłączyć komputer. Teraz wpisujemy nazwę skrótu. Następnie gdy klikniemy dalej, skrót naszego wirusa pokaże się na pulpicie. Teraz wypadałoby, żeby nasz wirus miał ikonę, która wprowadzi nas w zaciekawienie, więc klikamy we właściwości, zmień ikonę. Teraz pojawi nam się okienko wyboru ikony. Wybierzcie sobie, jaką chcecie, i zatwierdźcie OK. Potem zastosuj, następnie jeszcze raz OK. Dobra, nasz wirus ma już ikonę. Teraz wystarczy, żeby jakiś naiwniak włączył ten oto program. Wyświetli mu się okienko, że za chwilę nastąpi zamknięcie systemu. Jedynym ratunkiem jest w tej chwili albo A. Reset komputera, B. W okienku szybkiego uruchamiania wypisujemy to hasło. Proces powinien się zakończyć.
Wodzionka, zupy i wody szklōnka. Wodzionka, to najlepszŏ z wszystkich ślōnskich zup. Wodzionka, jak jōm zrobi moja żōnka. Wodzionka.